Cześć, witam Was tym późnym wieczorem. Co tu się wyprawia? Polacy opanowali chyba Clash Royale. Tak? O co chodzi? <laughs> Już Wam powiem. Jest dzisiaj, ruszyły te clan chesty i w ogóle yy, właśnie się zabieram do nagrywania i tak znowu w Wolu w T V Royalu, więc yy, już sobie pospisywałem. Ale zobaczcie. Wolu numer jeden na świecie. Aktualnie wiem, że dzisiaj dopiero sezon wystartował, ale na obecną chwilę Wolu jest numerem jeden na świecie. Chociaż przez chwilkę, ale gratuluję mu serdecznie. A drugą sprawą odnośnie clan chestów, zobaczcie clan chesty Valhalla kropka p l. Oni zrobili właśnie dziesięć na dziesięć clan chesta przed chwilką, dosłownie przed chwilą. W jeden dzień to zrobili. Gratuluję serdecznie klanowi Valhalla za tak szybkie wbicie, yy, więc mamy po prostu dzisiaj wieczór pełen wrażeń. Polak numer jeden na świecie. Wolu gratuluję oraz, tak jak mówiłem, Valhalla. Tutaj nie Husaria, tylko Valhalla zrobiła właśnie clan chesta. Czekam, jeżeli ktoś będzie tak miły, przyślijcie jakiś fajny opening z tej skrzyni, co tam wam wpadło. Pozdrawiam.